Hej, witajcie to to kolejny odcinek z A C M C na Bedwarsach. Ze mną jest Luka, Krystian, Hubert i Wojtek.
No, no, no.
O kurde, niebiescy już do nas przyszli, niebiescy przyszli. Klepa, klepa, klepa.
Ja im, ja im łóżko niszczę, ja im łóżko niszczę.
Go ten... Z kim grać?
Łóżko im zniszczyłem, do, dobijcie ich.
Ej!
Dobra, jest, jest, jest. Szybki upgrade robię łóżka. Bo jestem w ogóle z jakimś gościem, jakimś jestem gościem Kamil,
Oj, tu
Kasper, Kasper.
Kamilek, no.
Kasper, za tobą jestem.
Żółty.
O ty.
Pożegnaj się z...
Jaki macie kolor? Jaki? Y, Luka, jaki masz kolor?
Będę przyjazny. Ja jestem morski, będę przyjazny.
A to Kasper bud-
O siema,
Goodbye.
budowuje łóżko sandstone'em.
Lukę, Lukę widzę! Lukę widzę chyba.
O, o, Luka, dawaj mu łóżko niszcz.
A ja już dawno mam zniszczone. Jestem jeden.
Ej!
Ja jestem solo. Ja jestem solo, tylko mam łóżko chociaż.
Ej, to... To Luka, to cię ktoś łatwo rozwali.
Ej. O nie.
Ej,
Ja idę po Lukę rozwalić. Nie mogę tego odpuścić.
Ja też, ja też chcę to zrobić.
ja mogę, mogę wam coś powiedzieć?
Ja muszę Krystiana też rozwalić.
Jak będzie, jak ten szurnięty geniusz będzie zarabiał e, ten, e, parę razy, e, będzie dużo zarabiał w parę razy w miesiącu, to będę dostała po trzydzieści dwa lucky bloki, po trzydzieści,
Cię bronić.
Aha, sam spadłem.
po sześć, po stack, po trzydzieści cztery lucky bloki albo po stack lucky bloków.
Co, jak ty spadłeś, Luka?
Uwaga!
Obiłem się o klocek i wypadłem.
Luka taki nubek?
Okej.
Nubczan.
Hubert, Hubert.
A ja chciałem, ja się zabudowałem. Ja się chciałem zabudować.
Siema! Ej, so, team, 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 dobra?
Dobra. Albo czekaj, bo cię ten Kamilek to cię roz...
No, no.
Bieli!
Pomogę wam!
Kamilek, no dobra, dobra, wziął, zrobił. No fajnie, żeś pomógł.
Chciałeś mu rozwalić. Ty zdrajco, Hubert, ty zdrajco.
Dobra, mam przynajmniej z ciebie rzeczy. Ale Endstone'a nie rozwalisz, Big Brainie.
Ej, kto mnie w ogóle zabił? Kto mnie w ogóle zabił? A, X-Letter. Dobra, nieważne.
Kto mnie w ogóle rozwalił? X-Setter, nieważne.
No tak. To bo ja, ja się budowałem i nie patrzyłem w ogóle za siebie i wpadłem do Voida.
No serio, twój kolega idzie. Wywalaj stąd, mordo.
A w ogóle...
<laughs> Już do niego rzuciłem w twojego kolegę fireballem.
W ogóle dzisiejsza miniaturka będzie bardzo wielka, bo będzie dużo postaci trzeba zrobić.
O. I zróbmy jak spadam. Jak spadam do Voida.
No, będzie, będzie, będzie.
Hubert!
Rozwalił mnie twój teammate, no powiedz mu coś, a nie.
Ka e, Hubert, rozwal, teraz rozwal u Kacpra.
Hubert! Nie!
Rozwalaj Kacpra.
No kurde, no!
Hubert łóżko ci rozwalił.
Ale dzban.
Ja nie mogę.
Zielony.
Rozwalaj Kacpra. Ej, bo on ci porobi.
Nienawidzę was. Nie ma. <laughs>
No, w sumie, no dobra, zielony sobie już tam poradzi.
Za dzban.
Gdzie ty jesteś?
Też żyje. Ej, czyli y, tylko Kacper żyje. Jedyny.
No, tylko...
Ale tak powiem wam, ej, a czemu gramy dwójkę, a byłem solo, tak B T W?
Ej, właśnie, mogliśmy dać solo.
Nie wiem, bo cię, bo cię tak, bo cię tak wylosowało. Miałeś takie akurat szczęście.
No.
Ej, dajmy sobie. To będzie piękne.
pięćset ileś osób jest na Bedwarsach.
Ile?
Akurat ja byłem solo.
Ile?
O, o.
Tyle.
E, nie no, trzeba powtórzyć te duelsy. No, te, te dwójki. O, to, to było piękne.
Ej, mogli ej, mogło wylosować mi tyle osób, ej, mogło wylosować mi tyle osób do drużyny, a wylosowało mi nikogo.
Ja kończę.
No. A mi Nikola, która od razu dedła. <laughs> Jak się pytała.
Aha.
No bo ona nad łóżkę nie pilnowała, ona tam dała jedynie ten endstone'a trochę i...
Ja się... Ej, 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 biały... Kurde, biały mnie zrzucił.
Robi, ej, ale tak robi dobrego teammate'a zrobi, wylosowało.
No.
Ej, biały nie ma łóżka.
Gry. Mi pokazuje przekroczyłeś limit pakietów. Nieznany host.
Nieznany.
To jest biały.
Kurde, ale mnie wybrałem z Minecrafta.
A nie, biały ma łóżko. Biały ma łóżko. Ej, biały mi rozwalił to łóżko. Dlatego nie mam łóżka.
Biały? No to musisz teraz białego męczyć.
No.
W kolejnej rundzie.
No. Widzę, jak swojego kolegę idzie do mojej bazy akurat. Ale cyki robi, ale klop.
Idź, idź, idzie.
Luka, Luka, wiesz co Tiny Task, Luka?
No.
Biały, biały ma o, mało, a biały ma jedną warstwę, ma tylko biały.
A wiesz, a wiesz, świnki? A gdyby takie coś odpalić na świnki, wiesz co wtedy była nieskończona farma świnek?
No.
Rozwal białemu, on ma tylko wełnę, on ma tak ma słabo
To ban.
No,
łóżko obudowane.
no
Dobra.
A myślisz, że takie coś jest ban, czy nie ma bana?
właśnie. Żółty idzie. Nie, ej, Kacper, nie musisz, bo żółty już idzie niszczyć. Łóżko, nie musisz.
Dobrze, dobrze. Jeszcze czerwoni są w ogóle.
Gdyby nie ten teammate, Kasper dawno by leżał już i kwiczał.
Ej. Ej, ej, <laughs> Kacper, zróbcie to szybko, bo będziemy od nowa grać.
A mnie wyrzuciło z gry, bo musicie mnie do party zaprosić, bo mnie z gry wyrzuciło jak coś.
Bo szybko poszło z nami.
Ja teraz parkour przechodzę na drabinkach.
Dobra. Zaproś.
O. Parkury.
A no tak.
Parkury.
Dobra, to ci potem zaproszę.
Party dolarz, ale mi ucho.
No wiem, ale my, ale my chyba pójdziemy do nowej gierki od razu. Nie wiem, jak to jest.
Ale to, ej, a mnie nic nie przyszło jak coś. Bo jestem w lobby.
No wiem, ale... No wiem, ale nie pamiętam twojego niku dokładnie, żeby ten podać ci.
Hubert cztery, Hubert z dużej i razem cztery dwa pięć pięć.
cztery, dwa, pięć, pięć.
O nie.
A, muszę opuścić, żeby ten, ale wtedy chyba powin... chyba was by wywaliło. Ej, odsłonięte łóżko ma biały.
Dobra, właśnie chcę im rozwalić.
Ej, ale tak... A nie, on to zabudowuje, no.
Co jest?
Biały to zabudowuje, ten X Z R.
Ja cię, jeden, jeden z tych białych się na mnie rzucił, nawet nie wiedziałem, że na mnie leci.
Który mnie bił.
Ja, Bedwarsy to jest chyba lepsze od Survivalu.
Jak ty to mogłeś powiedzieć? No, odcinku jeszcze.
Jak ty, jak ty to mogłeś powiedzieć?
No właśnie. Ej, twój żółty chyba zginął.
No to...
Nie, nie zginął.
Oj, fajnie.
Nie? To on chyba, on chyba zorał.
Nie zginął.
On, on zorał od tego białego. Ej, biały na was leci. Bo jest już u niebieskich.
Dobra, czekaj chwilę.
Leci na was, uważaj.
Teraz szyb, szybka wełna, szybka wełna.
No, tam, tam uważaj. Ma, jak, powiedzieć, powiedzieć ci, co on ma, żeby ci ułatwić?
Widzę, widzę, widzę. No.
No to ma żelak mieczyk, żelak zbroję.
No. O.
Żelki, ma żelkowe itemy.
Żelkowe itemy.
No.
No tak, widzowie.
No i ma fireballa, uważaj. Rzuca fireballami.
Wielkowe ity ma, no nice.
Ej, robi T N T jumpa. Wypadł.
To było piękne przecież.
<laughs> Dobra, nieważne. Tak.
Od razu jak ja zobaczyłem tego spadającego gościa, to <laughs> przypomniały mi się te spadające części, te spadające chwile, <laughs> kiedy ty, Luka, spadałeś.
Próbował zrobić... No. siedemnaście razy. A Krystian napisał sto razy. sto? Jak mógł się tak pomylić?
Jak mogłeś się tak, Krystian, pomylić?
No właśnie. To było sto dwadzieścia.
Mówiłem.
Ej, w ogóle czerwony.
Dobra, kupię sobie jeszcze tiksów.
Czerwony coś się wykoksił. Tylko dalej ma te żelaki itemy, ale ma pełno itemów.
Jakie żelazo itemy mamy?
No żelkowe ma po prostu. <laughs> Ej!
Żelazo.
No właśnie. Witamina C. O. O, o.
Ej, dobra, rozwalony, rozwalony chłop. Chciał nam...
Dawajcie szybko zakończyć tą gierkę, bo...
To sobie zacznijcie swoją gierkę, tak to. Dobra.
Czekam i to zaraz wracam.
Dobra.
Reakcja na czerwonych.
Kacper, widziałeś, jaki ja byłem miły? Stałem ci prze-, przed wyspą, a cię nie zaatakowałem.
No ba- i bardzo dobrze, bardzo dobrze.
O, o. No, atakujemy tylko Huberta i Krystiana.
To się.
Tylko ich. Tylko ich atakujemy. A na końcu <laughs> Kacpra. O, o.
Ty dziadu jeden.
Czy w ogóle musi być jeszcze jakiś odcinek ze Sruelsów? Wtedy ja kontra ty, Luka, będzie.
No. I co za gość? Samobójstwo popełnił. Wyskoczył. Czerwony. Przed chwilą widziałem.
No po prostu, bo jest nienormalny.
Ej, czemu on ma łóżko? A nie, on chciał pójść na swoją wyspę chyba. Gdzie on ma wyspę? A on...
Wyspę ma w krainie wyspu. Wyspy.
A nie, on ma przy zielonych, a zieloni mają przy tobie. Tak to.
Kina zmienia.
Ej, musi...
Ej, co? Ja już kończę na razie chyba.
Dobra.
No.
No.
Na razie.
Dobra, pa Hubert.
No. Idź na czerwonych, bo oni mają endstone'a. A masz kill-off?
Dobra, tylko mów mi, czy jak będą mnie widzieć, to mów.
Dobra.
Ja.
Jeszcze cię nie widzą jak coś.
Dobra.
Widzą cię, widzą cię. Uważaj. T N T Jumpa chcę do ciebie robić.
Pięć zamba robi.
Uważaj! Miecz, miecz, miecz! A dobra. <laughs> Nie zrobił nawet. Leciał w klocki. Widziałem to centralnie. To było piękne.
O. To było przepiękne.
Ej, ten gościu, co do ciebie robił T N T Jumpa, to jest kot w butach. Ma takiego skina. No serio. Widziałem go bez skina. Jego but...
O kurde.
Goodbye.
Ta walka będzie trwała w nieskończoność chyba.
Ej. Najlepiej pójść na środek, weź sobie emeraldę i perły sobie kup. I niewidkę.
O.
To będzie proste.
I to jest najlepszy pomysł.
Na niewidce pójdziesz, będziesz miał perłę i rozwalisz im szybko łóżko i porobisz.
Nie, bo, ben, bo właśnie...
No.
Wal.
Fireballa w ciebie.
E, na środku są dwa emeraldy z jednej strony, kolejne dwa.
Walą cały czas. Kurde no.
Nie no, to było przepiękne.
Ej, Kacper. Ej, Kacper, po twojej stronie, jak idziesz na wyspę, są dwa emer-, no, cztery emeraldy. No to na perłę, no, na perłę wystarczy przynajmniej.
Dobra.
To możesz sobie wziąć. Jakbyś chciał tam szybko pójść. Po itemy, tak to.
Dobra, bum. Dobra, ja tam... No. Przestań walić, chłopie. Denerwujący czerwony. Gdzie kurde? Walony czerwony.
Przepiękne.
Ej, to jest... Ej, ej, najpierw, ej, mój pomysł jest taki, żebyśmy najpierw zabili następ-, no, następną gierkę, zabiliśmy tych innych, a my zostawimy siebie na koniec.
No.
To będzie piękniejsze. I to będzie fajny film, jak się będziemy pod koniec zabijać.
Dobra, ja idę na środek szybko.
Ten gierki gram, panowie.
Weź sobie emeraldy. Będziesz miał na perłę.
No nie, no, on znowu idzie.
Ci... To co on ci robi?
Ja następnej gierki nie gram. Ja gram jedną.
Dobra.
Tom. O kurde, ale klepie tutaj.
Dobra, rozwalony.
U, u.
Jak...
Ej, to Kacper. To dawaj potem duels jeden na jeden. Jacyś gracze będą obcy.
Ej, firebola! Nie!
<laughs> Tego wywaliło.
W kosmos!
A idzie czerwony, czerwony idzie, kot w butach. Kot w butach idzie.
W butach idzie pięknie, pięknie. Muszę go rozwalić.
Kot w butach, uważaj.
Kurde.
Żakseta ma. Ej, siekierkę ma. Siekierkę, uważaj. Dawaj, hitaj go, hitaj go. Nawalaj w mychę, nawalaj w mychę.
Jest!
Pięknie, pięknie.
Nawalanie, nawalanie. Spamienie. To w ogóle nie pasuje, bo to jest Minecraft Java przecież.
No właśnie, ale do Bedwarsów to przydaje się. Trzeba spamić. Dobra.
No, bo będę przecież to tak jest. A, jest, jest!
No, a po twojej stronie są... O, masz dużo emeraldów tutaj. Wystarczy, że tutaj pójdziesz po, na, na te lewa i prawa. Ile masz emeraldów z tego? Zobacz.
Cztery.
Ej, to weź sobie tam, będziesz miał na poty i na perłę. No to porobisz na tych ludzi.
Dobra.
Ej, idą czerwoni, tam będzie, będą pilnować.
Osiem.
Ej, dobra, ej, zrób sobie to najlepiej, to też będzie piękne. Ej, ale w ogóle czerwoni idą.
Dwanaście.
Ej, czerwoni idą na tą wysepkę jakby, to uważaj, na zielono.
Na środek? Szesnaście jest już.
Uważaj, bo czerwoni idą na wysepkę.
O, szarpa dał. Szarpa dał, bardzo dobrze.
Bo zaraz przyjdą po was.
Pole regeneracji.
O.
Są? Idą?
Kupuję.
Tam na wysepce już zielonych. Ej, idzie kot w butach znów. Kot w butach idzie, uważaj.
O, jakie to...
Kilof ma w ręku. Żelak kilof. <laughs> Wywaliło go. Twój kolega obronił. Pięknie, pięknie.
Da, szybko muszę odłożyć.
Kacper, kup se rzeczy i idź na nich.
Dobra, to y, muszę na pewno sobie zbroję kupić. Miecz. Perłę. I dwie poty.
Niewidkę.
I dwie poty.
Ej, dobra, jest, jestem już. Jestem. Dobra.
Szkoda, że tylko na trzydzieści sekund, a tu waje, wali fireballami.
Tak.
Szybko, szybko.
Ej, czerwony jest na środku. Znaczy czerwony jest nad wami. Tam góry. To uważaj.
Wiem, widziałem.
A tam kolega go dojechał. Dobra. To, to...
Ty nawet nie wiesz, co ja mu zrobię tego. A nie.
Ej, to tam, rzuć tam perłę. Ej, ej, pójdź tam na środek jakby na wysepkę i rzuć tam perłę do nich. I tam ten.
O! Ej, bo oni są, bo oni są w obydwu.
Nie ma gości.
Ej, przecież to się uda.
No właśnie, no to pójdź na środek, pójdź jak najbliżej ich i rzuć tam perłę, kill off i szybko. I niewidkę byś musiał wypić. Masz niewidkę? Niewidkę? Czy po prostu wydałeś już?
Mam. To wy, wypić już?
No pi, pi, pi. Pi, pi, pi. Żeby cię nie widzieli. I rzucaj jak najwyżej. Tam. Po prostu. Yy, perłą.
Dorzuć mi to, proszę. O!
Przeszło?
Przeszło, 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 szybko.
Tak, teraz szybko wykopuj.
Kur...
Szybko wykopuj.
Dobra, to trochę mam wolny kilof, ale trudno.
No, szybko. Ej, odrodził się, uważaj. Odrodził się. Szybko, rozwalaj go, rozwalaj go.
Kot w butach!
Hitaj, hitaj, hitaj. Da, szybko rozwalaj, łóżko masz.
Jest! O nie!
Łóżko, a łóżko. Łóżko jeszcze rozwaliłeś. Dobra, to git.
Ej, ale nam rozwalili.
Ale ten, porobisz tego. No, ale porobisz tego gościa, on jest żelak też. Zbiera diamenty. Ej, idzie na środek. Porobisz tego gościa. No to będzie git.
Mam nadzieję, że nie ma fireballa.
No, by było piękne, jakbyś miał fireballa. Ale byś szybko musiał do wody skakiwać, tak to.
Nie, liczcie śmierci, ile Kacper razy zginął. Li- Trzeba mu policzyć. Jak Luce liczyliście, to mu też.
No właśnie.
Dobra, nie mogę zginąć. Teraz najważniejsza rzecz. Wygrać arenkę. I widzowie, pamiętajcie, że dobijamy już niedługo pięćset subskrypcji, więc jeżeli ty, drogi widzu, jeszcze nie masz tego subika z dzwoneczkiem, to kliknij.
Walnij dzwona.
Walnij dzwona.
Ej, jeden czerwony, ja się do niego tepnę, gdzie on jest.
Dobra. I ja bym poszedł na niego, tylko nie chcę za bardzo ryzykować, no bo wiesz, jak to się może skończyć.
No wiem. Czerwony jest... Kurde, jaka to jest wysepka? To jest...
Czy...
Ej, to jest chyba tw- twoja? Nie twoja. To jest jakaś... Y, cz-, y, chyba to jest jakaś biała wysepka.
A to u
Od razu mówię.
No.
białych siedzi.
No tu...
Dawaj, Kacper, powiedz go, on nie ma szans.
Nie, to jest szara wysepka. To ja gadam, szo-, szara. Tamta jest biała.
Szora, szara. Szora, szara. Czekaj, nie wiem, czy go nie widziałem przypadkiem przed chwilą, czy to nie była wełna.
Ej, gdzie on poszedł? Dobra, ja zobaczę. On jest u góry, on się kampi nad wami. On je, znaczy, on jest w wodzie teraz, pływa na wodzie. Jest u, jest u,
Ale, ale gdzie jest w wodzie?
u szarych, na samej górze już pływa. No, Krystian jest koło mnie.
No to ja, ja może go fireballem bym jakoś zrzucił.
No właśnie. Właśnie, bo on tutaj lata przy tej wodzie, jest na samym szczycie.
Tylko że ja nie wiem, gdzie są szarzy.
Kampi na kucaku.
Yy, no, tam gdzie byli biali. Yy, widziałeś tam tych białych?
No widziałem wcześniej białych, ale...
Yy, o, widzisz tą wysepkę, centralnie na ciebie.
Ta, tam, tutaj po lewo, tutaj...
Tak, takie co jest tam. Yy, no tak. I tam, widzisz u góry, tam w wodzie jest, pływa.
O, widzę go!
Tam macha.
Widzę go, widzę go, widzę chłopa. Mam nadzieję...
Fer...
Nie no, niech... Kurde, perły nie kupiłem.
Dobra, to on ci tam macha <laughs> rączką.
No to co, ja idę się znowu sta-, to, to ja się idę znowu stakować.
Czy mieczem. Gościu co ma... Ej, uważaj, nie buduj się do niego, bo on ma firebola w ręku, jakbyś, jakbyś się chciał budować.
A, ma, a te perła by doleciała?
Perła? By doleciała, tylko byś musiał się podbudować wyżej i rzucić perłę. I wtedy by doleciała tam do góry.
Dobra, i postaram się go rozwalić. Nie wiem, czy to się uda, ale postaram się.
Ale, ale przed tym, zanim się tepniesz, zjedz złote jabłko. Wtedy będziesz miał większe szanse, że przeżyjesz.
No właśnie, muszę się bardzo naszykować teraz.
Bo...
To jest bardzo ważne teraz.
No.
Szybko lecimy.
Moja, moja taktyka jest O P. Ej, teraz... A dobra, on się buduje teraz do góry. A nie. On dalej tam kampi. On czeka na ciebie.
Dobra. Mam sześć złotych jabłusz-, jabłek. I teraz tak. Z tych emeraldów w sumie kupuję tak. Dwie perły, mm, skok i speed.
No. Mhm. Dobra.
No, przyda się, przyda się.
Przyda, przyda. Przyda. Ej, on zrobi T N T jumpa, jest teraz u białych. Na, jak jesteś na tej wysepce, to musisz skręcić jakby w prawo.
Wiem, wiem gdzie są biel. Wiem, gdzie są białych.
No.
Idziemy do białych.
On, on teraz idzie do, idzie do morskich.
No i, idzie do ciebie.
Idzie do morskich. No właśnie. Co za chłop. W ogóle ta nowa osoba się rozłączyła, bo była przed chwilą. Celowo tak akurat. Da, przyszła do mnie. Ona teraz będzie chodzić tak po wysepkach.
Widzę. Widzę go. I...
Daj, cyknij, e, podejdź bliżej i cyknij perłę. Póki on, póki on kupuje coś. Kupuje coś.
Czekaj, czekaj, szybko, szybko.
Szybko! Gdzie on jest? Tepam się do niego.
Jedz, jedz złote jabłko i tepa, i tepaj się. Dobra. Jesteś tam? Dobra, rozwalaj gościa.
Chodzi na górę. U niebieskich jest, u morskich.
Jest, za tobą, za tobą. Jest, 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 jest. I atakuj. Dawaj mychę, żeby cię nie zepchnął. Uważaj, uważaj. Yy, jeszcze jeden hit.
Muszę go rozwalić.
No i deadnął.
Nie!
L.
Jest!
G G, G G.
G G.
G G.
G G. Dobra, udało się.
G G, G G.
Arenka wygrana.
No właśnie, L K, L K. Ej, to...
Dobra, widzowie, za tą wygraną arenkę raczej się należy subskrypcja i łapeczka w górę.
Idzie zostawić suba.
O, o.
Musicie zostawić za tą piękną, wygraną arenkę subika z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Dobra, widzowie, jeżeli podobał się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Cześć!